Bum, bum, dziś holowanki. Holownicza. Ciągarka stacjonarna. Tu się nawija lina, a tam jest przyczepiony paralotniarz. Podpinamy hol patent. Kierownik startu podpina pacjentkę. A przed lotem na rozwiązanie zagadki. Czerwona była od czego, a niebieska była od czego? Gościu podpięty. Czarna kropka. Co to oznacza? Nikt tego nie wie. Ręka wskazuje nam kierunek wiatru. Dobrze, jak jest wzdłuż osi pasa. Gościu jak ciągnie, to tu ma wskaźnik, jak mocno ciągnie. Musi ciągnąć wagę pilota. I dostaje komendę jazda, jazda, jazda. Skrzydło wstaje. I biegniemy. I w górę.
We've been cleared for takeoff.
I jajeczko pięknie. I kładziemy skrzydełko. I lot zakończony, brawo.